Prace przy budowie nowego miejskiego stadionu wkraczają w kolejną fazę. Przy ulicy Sportowej ma stanąć nowoczesny obiekt z trybunami na 2800 miejsc, boiskiem treningowym ze sztuczną nawierzchnią i zapleczem sanitarnym z szatniami. Przy budynku powstanie również parking. Zakończenie inwestycji planowane jest na koniec 2013 roku. O przebiegu prac rozmawialiśmy z Magdaleną Kurowską, naczelnik Wydziału Infrastruktury Komunalnej i Inwestycji Urzędu Miasta.
W chwili obecnej kontynuowane są prace związane z przebudową i remontem budynku administracyjnego, tego pawilonu, który istniał na stadionie. Jest wykonywany nowy dach, wstawiana jest stolarka okienna, dokonywane są ocieplenia tego budynku i prowadzone są także prace związane z budową trybun okalających boisko naturalne. Pracami towarzyszącymi są prace związane z sieciami kanalizacji deszczowej i siecią elektryczną. Zima była długa, w związku z i ciężka, jeżeli chodzi o opady śnieżne, i w związku z tym wiele prac trzeba było częściowo przerwać. W związku z tym są niewielkie przesunięcia odnośnie harmonogramu, bo niektórych prac nie można było wykonywać w minusowych temperaturach. Jeżeli chodzi o liczbę miejsc na trybunach, to jest zaprojektowane na 2800 miejsc około. Z tym 250 będzie zadaszonych zgodnie z wymogami dla prowadzenia rozgrywek drugiej ligi. Umowa została zawarta z wykonawcą na ponad 18 milionów złotych i mamy nadzieję, że w tej kwocie się zamknie. Tu należy dodać, że Gmina Miejska Świdnik otrzymała dofinansowanie w ramach programu RPO na rewitalizację stadionu ponad 10 milionów złotych. Prace mają być zakończone i cały obiekt ma być oddany do użytku w tym roku, do końca tego roku.